Cześć, z tej strony Klimas z kanału Klimas Tech. Witam Was ponownie po dłuższej przerwie w sumie. Dzisiaj się zajmiemy tą oto lampą. Pokażę Wam fajny bajer. Będziemy nią sterować z telefonu, ale żeby było zabawnie, przerobimy ją na RGB. Także zabierzmy się za robotę. Dodamy sobie taki oto sterowniczek Sonoffa, dzięki któremu będziemy mogli ją włączać lub wyłączać. Najpierw musimy sobie ją rozkręcić. Mamy tutaj dwie śruby. Mamy jedną pleksi, drugą. Aż sypie. Sprzątałem, będę musiał znowu sprzątać. Ticzki. I tak to sobie wytniemy. Mamy naszą konstrukcję. Teraz zaczniemy od paska RGB. 6 LEDów, 17, czyli tak, 2 razy po 17 i 2 razy po 6. I teraz 17 na lewy bok i na prawy bok. Potrzebne jest nam Arduino. Zacznijmy od elementów, które potrzebujemy. Na pewno jest to pasek adresowalnych LEDów zasilany z 5 V. Potrzebujemy Arduino Nano, Sonoffa przerobionego na suple, wtyczkę i gniazdo, ładowarkę od telefonu 1,55 A. Także wystarczy mi to w zupełności, żeby te 42 czy 46 LEDów. Mamy 46 LEDów i teraz 1550 mA. Podzielimy sobie przez 46 LEDów, daje nam to 33 mA na diodę, a każda dioda potrzebuje 21 mA, także w zupełności ta ładowarka nam wystarczy. Potrzebujemy jeszcze przycisk reset, przyda nam się, bo będziemy mogli z zewnątrz tu od spodu wyjść i włączać sobie i wyłączać lampę. Oprócz tego z telefonu jakiś wtyk USB, żeby zasilić nasze Arduino. Tu mamy nasz plus, biały jest minus, a zielony jest to data do wszystkich naszych LEDów. Także mamy polutowane do zasilania, ale my sobie to wykorzystamy do naszego portu USB.
Tak oto gotowy układ. Wystarczy zaprogramować. Dobra, mamy uruchomiony nasz Arduino z naszym projektem. Tu musimy sobie ustalić, ile diod. W naszym przypadku jest to 46, a poniżej mamy efekt. Teraz wystarczy wybrać sobie odpowiednią płytkę. U mnie to jest Arduino Nano. Wybieramy starszy bootloader i port, do którego jest podpięty. Robimy wgraj, teraz naciskamy reset i ładowanie zakończone. To by było wszystko. Zaraz pokażę Wam efekt. Ok, mamy wgrany program. Teraz sobie zasilimy nasz Arduino i sprawdzimy. Jak widzimy, nasz program działa. Teraz sobie zrobimy przycisk. Sprawdziłem w dokumentacji, tutaj mamy dodatkowe piny, także my tu sobie wlutujemy się dla dodatkowego przycisku.